Ona myślała, że jeszcze wytrzyma, a obudziła się w kałuży własnej krwi. Przez rok mówiła, że odejdzie. Rok, w którym każdy dzień był strachem. Bała się, że po rozwodzie zostanie z niczym. Bała się jego alkoholu, jego szału, jego przemocy, jego odwetu. Tłumaczyła sobie, że jeszcze chwila, jeszcze coś załatwi, jeszcze podpis, jeszcze coś zorganizuje, jeszcze adwokat, jeszcze jedna rozmowa. Aż któregoś dnia powiedziała jedno zdanie za dużo i on zamiast słów użył pięści. Blizna zostanie do końca życia, nie tylko na ciele, ale i w duszy. Widziały to dzieci. Wiesz, co powiedziała mi później? Gdybym wcześniej odeszła, gdybym nie była sparaliżowana strachem, dziś wyglądałabym inaczej. Ale w tej historii nie chodzi tylko o nią. Tu chodzi o każdą kobietę, która wie, że musi odejść, a nie ma siły. A jej głowa mówi, jeszcze nie teraz, jeszcze poczekam, jeszcze chwila. Ten paraliż da się rozpuścić. To nie brak odwagi, to trauma, która trzyma. Tu właśnie pomaga hipnoza. Ona przywraca spokój, jasność umysłu, uczy stawiać granice i budzi siłę, o której zapomniałaś. Jeśli czujesz, że ta historia jest o tobie, napisz do mnie. Pomogę ci przejść przez ten proces, zanim on przekroczy kolejną granicę. Nie odkładaj siebie na później.
Pamiętaj,
Ta hipnoterapia pomaga osiągnąć efekty szybciej niż lata tradycyjnej psychoterapii.
zapraszam Cię do działania. Umów się ze mną na konsultację. Stworzymy przestrzeń, w której nikt nie będzie ciszał, lekceważył ani zawstydzał. Jeśli czujesz, że czas wejść głębiej, stworzę dla Ciebie spersonalizowaną hipnozę, która przeprogramuje Twoją podświadomość i pomoże Ci się uwolnić. Jeśli